Cześć! Ten tort jest cały biały, więc trzeba go pokolorować. Niech będzie żółty, czerwony. I wyszła tęcza, a teraz wygląda ładnie. Ojej, co za tort! Jaki piękny. Zobaczę, co będzie dalej. Jak pięknie ozdobił ten tort. To jest bardzo ciekawe. No i teraz mam dwa torty. Sprawdźmy. Widzę was. Nie? Mnie też? Super! Pstryknięcie palcem i jesteście obok mnie. Zapraszam na challenge. Ojej, na żywo te torty wyglądają jeszcze lepiej niż w telewizji. Co tam wisi? Nie wiem. A ty co masz? Ojej, jaka piękna piniata. Jest cała złota. Ciekawe, co w niej jest. Na pewno coś fajnego. Rozbiję ją kijem baseballowym. Ojej, co za cuda! Korona, świecidełka, monety! Słodkie, złote monety! Normalnie oszaleję! Co za bogactwo! Zaraz udekoruję mój tort złotymi monetami i diamentami. Jaki piękny królewski torcik! Teraz mam prawdziwy deser dla księżniczki. Wiem, założę na siebie koronę. Teraz jest fajnie, mój wizerunek pasuje do tego błyszczącego tortu. No i co jeszcze powiesz? A ty nie masz takiej korony, Emma? Ciekawe, co ja tu mam, jakoś dziwnie pachnie. Ostrożnie. O nie, to jest obrzydliwe. Ostrożniej, nie rzucaj swoich śmieci na moje ciasto. Dobra, trzeba to jakoś posegregować. Aj, to robale! Jakie obrzydliwe! Jakiś śmierdzący ser. Lepiej ocencie mój torcik. Co o nim sądzicie? Spójrzcie na mój śmierdzący, ale bardzo ładny. Co, muszę zjeść chociaż kawałek z tymi paskudnymi robalami? Postaram się. Nie, nie mogę, nie dam rady. Masz problem. A ja chętnie zjem mój tort. Tak pięknie pachnie. I jest pyszny. O tak, złoty czupa chups. A co ty masz? A ja mam przypalone tosty, porażka. Zjadaj je. Mam pomysł. Okroję ten tort dookoła.
Wezmę tosty i z nimi zrobię to samo. Potem pokroję je w paski i bardzo ładnie udekoruję mój tort tymi tostami. Właśnie w ten sposób. Patrzcie, może nie wyglądają zbyt apetycznie, ale tworzą przepiękny domek. Bardzo mi się podoba. Co o tym sądzisz? Tak sobie. Zobacz, co ja będę robić. Zakładam okulary. Sięgam po kij i BUM! To był mój złoty czupa chups. Poproszę o rondel. Zamierzam podgrzać te złote kawałeczki lizaka i zamienić je w złoty płynny karmel. Tylko spójrzcie. A teraz namaluję złoty diament. Jest piękny. Właśnie nim udekoruję mój tort. Diament, korona i jeszcze jeden diament w złocie. Tak pięknie komponują się z błękitem. Całość posypię złotą posypką. Mam prawdziwie królewski tort. Jest taki piękny, naprawdę cudowny. Mój jest lepszy. Taki domek mi wyszedł, jak wam się podoba? Mój królewski tort jest bardzo ładny, prawda? Myślę, że zjem kawałeczek. Wezmę kawałek ze złotą ozdobą. Jakie to jest pyszne! Też chciałabym spróbować, ale będę musiała jeść ciasto z tymi przypalonymi tostami. A nie bardzo mam na to ochotę. Wygląda niezbyt apetycznie. Kurczę, nawet nie da rady tego ugryźć. Auć! Jakie to zabawne, Kate. Nie widzę w tym nic zabawnego. Surowe ziemniaki? Jak można nimi udekorować tort? Nie rozumiem. Wow, skittlesy! Patrz, patrz, mam ogromny automat ze skittlesami. Nacisnę przycisk. I mam jednego skittlesa. Wow! Zjem go. O, mam pomysł. Podstawię tort pod automat i nacisnę przycisk. Co? Tylko jeden cukierek? A jeśli nacisnę przycisk kilka razy? Działa, ale trwa to tak długo. Ponaciskam szybciej i mocniej. Hurra, góra Skittlesów wysypała się na moje ciasto. Właśnie to, co trzeba. Zjem garść tych pysznych Skittlesów. Jakich dużo! Odlot!
No i gotowe. Mam niesamowity tort z drażetkami. Kurczę, ja mam jakieś ziemniaki. Ale wymyśliłam coś ciekawego. Lakiery do paznokci poproszę. Tego właśnie potrzebuję. Pomaluję ziemniaka lakierem do paznokci, żeby ładnie wyglądał. A teraz narysuję literę białym lakierem. Proszę, mam wielkiego ziemniaczanego skittlesa, a wręcz cały talerz wielkich ziemniaczanych skittlesów. Pozostało tylko umieścić je na torcie. No bardzo ładnie mi to wyszło. Rzeczywiście. Ale czyj tort jest lepszy? Spójrzcie na moje ciasto z ziemniaczanymi skittlesami. Ocencie mój pyszny tort z prawdziwymi skittlesami. Najfajniejszy w historii. Zaraz go pokroję. Ukroję taki zgrabny, pyszny kawałek. Ojej, jak apetycznie wygląda. Co za uczta rozpływa się w ustach. Wspaniały tort. Kurczę, ja też chcę. Mam piękny tort, ale chyba nie będzie smakować, bo wiem, że tam są surowe ziemniaki. Dobra, spróbuję mimo wszystko. Ciężko się gryzie. Okropność, fu! A mój jest pyszny. Wow, srebrna huba buba. No to lubię. A ja mam suchy makaron z zupek chińskich, co nie jest takie złe. Powinien być smaczny. Udekoruję nim mój tort. Ekscytujesz się zwykłym makaronem? No okej, moja srebrna huba buba, zamierzam ją otworzyć. Owinę nią całe ciasto. Wygląda świetnie, bardzo ładnie i smacznie. A teraz nadmucham duży, srebrny balon. Wow, jaki piękny! Położę go z wierzchu. Znowu mam królewski tort. Jestem geniuszem. Wow, jaki ładny. Ale zobacz, co zaraz ja zrobię. Najpierw rozbiję makaron na małe, drobne kawałki. Powstanie z tego świetna posypka do tortu. Zamierzam go w ten sposób udekorować, patrz. Myślę, że wyjdzie pysznie i ładnie. Ozdobię tym calutki tort. No, wychodzi mi całkiem nieźle. Wyciągnę troszkę tortu ze środka i jeszcze troszkę. Oczywiście trzeba też tego spróbować. Jest naprawdę dobry. A ten kawałeczek pokruszę do środka. Na pewno będzie pysznie. Teraz zaleję to wszystko gorącą wodą.
Ojej, wyszedł mi gorący tort makaronowy. Mój tak jest lepszy, nie bo mój. Spójrzcie na to arcydzieło. Moje ciasto jest niezwykłe. Mam zamiar je zaraz spróbować. Jakie apetyczne. Wyszło całkiem nieźle. Zjem je całe rękami. To jest takie dobre. Fu, to obrzydliwe. Spójrz na mój tort. W końcu wezmę kawałeczek. Jest taki apetyczny. Ostrożnie. O nie, mój balon pękł. Szkoda. Ale zobaczmy, jak smakuje. Bardzo dobre. Zrobiłam naprawdę pyszny tort. Ma niesamowity smak. Subskrybujcie kanał multido, żeby nie przegapić równie zabawnych i smacznych challenge'y. Do zobaczenia, pa pa!